W Raciborskim Urzędzie Miasta dwudziestego trzeciego sierpnia gościł wiceminister infrastruktury Rafał Weber. Spotkał on się z samorządowcami oraz podpisał umowę o wsparciu dla budowy północno-zachodniej obwodnicy Raciborza. Decyzja o wsparciu inwestycji budowy północno-zachodniej obwodnicy Raciborza zapadła w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Teraz nastąpiło podpisanie umowy przez wiceministra Rafała Webera o wsparciu rządowym tego projektu. Dokument skierowany zostanie do Śląskiego Urzędu Marszałkowskiego. Przed oficjalnym złożeniem podpisu członek rządu spotkał się z samorządowcami powiatu raciborskiego.
Ja, szanowni państwo, bardzo cenię sobie spotkania z naszymi partnerami z samorządu. Razem odpowiadamy za infrastrukturę drogową w całej Polsce. To samorządowcy, szczególnie ci rodzaju gminnego i powiatowego, odpowiadają za zdecydowaną większość dróg w naszym kraju, około dziewięćdziesiąt pięć procent całej infrastruktury drogowej. Dlatego zależy mi, aby poznać problemy, aby poznać propozycje rozwiązania tych problemów, aby poznać ocenę działań Ministerstwa Infrastruktury, czy szerzej polskiego rządu, jeżeli chodzi o wspólną dbałość o infrastrukturę drogową w danym regionie.
Rafał Weber podczas konferencji prasowej podkreślił, jak ważne dla efektywnych działań są spotkania z lokalnymi włodarzami.
Chcę usłyszeć o wyzwaniach inwestycyjnych, które na danym obszarze występują, właśnie po to, aby podołać tym oczekiwaniom samorządowym i oczekiwaniom społecznym, które są kształtowane w danym miejscu. I bardzo gorąco dziękuję za organizację tej debaty. Pan minister Paweł Jabłoński zadzwonił, poprosił o to, abym przyjechał tutaj na spotkanie z samorządowcami i wszedł w taki dyskurs. Dziękuję panu prezydentowi Raciborza też za organizację tego spotkania, za miejsce, w którym mogliśmy spokojnie i rzeczowo porozmawiać. Dla mnie te informacje są bardzo cenne, zarówno z punktu widzenia inwestycji samorządowych, które tutaj są potrzebne, aby nastąpił taki wyraźny, dynamiczny, dynamiczna poprawa jakości infrastruktury samorządowej, ale też z punktu widzenia drogi krajowej numer czterdzieści pięć.
O obwodnicy Raciborzanie marzą od dawna. Mamy odcinek będący dotychczas kawałkiem drogi Racibórz-Pszczyna. On jakoś nam pomaga, ale jednak od strony zachodniej zdecydowanie potrzeba rozładowania ruchu, szczególnie ze względu na sąsiedztwo wielkiego zakładu przemysłowego i tych dwunastu tysięcy pracowników, którzy tam dojeżdżają, a także całego ruchu ciężkiego, który wiąże się z przywiezieniem i wywiezieniem produkcji tego zakładu.
Planowana droga będzie przebiegać od skrzyżowania drogi wojewódzkiej numer dziewięćset trzydzieści pięć z drogą krajową numer czterdzieści pięć w miejscowości Rudnik do drogi wojewódzkiej czterysta szesnaście na odcinku między skrzyżowaniem drogi wojewódzkiej czterysta siedemnaście z drogą wojewódzką czterysta szesnaście w Raciborzu na wysokości Żerdzin.
Ten odcinek północno-zachodni, który niewątpliwie wpłynie na udrożnienie ruchu w tamtej części Raciborza, gdzie droga krajowa czterdzieści pięć krzyżuje się z drogą wojewódzką czterysta szesnaście i rzeczywiście jest to taki węzeł, który powoduje, że no, cierpimy jakby wszyscy. Tak? I tutaj pojawiają się realne pieniądze, jest też, to jest taki efekt współpracy na poziomie rządu i samorządu na wszystkich jego szczeblach.
Ta umowa, która dzisiaj została podpisana, ona w ogromnym stopniu będzie, ta droga, która powstanie w, w jej wykonaniu, w ogromnym stopniu odciąży Racibórz, ale jest ważna także dla gminy Rudnik, dla gminy Pietrowice, dla wszystkich tak naprawdę gmin naszego powiatu, naszego regionu, bo wszyscy stoimy w tych korkach związanych z bardzo dużym ruchem samochodowym, który wynika przede wszystkim z bardzo dobrego rozwoju gospodarczego. Tutaj tak naprawdę mamy współpracę nie tylko rządu z samorządem, ale także z sektorem prywatnym.
Między innymi nowa obwodnica ma polepszyć komfort dojazdu do siedziby firmy Ekookna, która zatrudnia tysiące pracowników.
I to nie jest jedyna firma w tym regionie. To nie jest jedyna firma na Śląsku. Firmy się rozwijają cały czas. Korzystają z naszych dróg także nasi sąsiedzi, nasi południowi sąsiedzi, Czesi. Dzisiaj była o tym bardzo duża dyskusja, jak duży ruch pojawia się na przykład na drodze krajowej numer czterdzieści pięć i pojawia się postulat, żeby docelowo, pewnie to się nie wydarzy za rok, ani za dwa, ani za trzy, ale będziemy nad tym pracowali, żeby, żeby tą drogę również rozwijać.
My jako rząd wspieramy samorządy i ta dzisiejsza przecież bardzo dobra informacja przekazana przez pana ministra Webera, przez rząd, tych siedemdziesiąt milionów, no nie byłoby tej obwodnicy, gdyby nie współpraca z samorządem, przede wszystkim samorządem powiatowym, ale też samorządem wojewódzkim. Pan starosta Grzegorz Swoboda razem z firmą, z Ekooknami, gigantyczny wkład własny też zadeklarował i w związku z tym województwo złożyło ten wniosek, dzięki czemu tutaj wszyscy jesteśmy i wypada, myślę, podziękować panu posłowi Matusiakowi, panu posłowi Piesze, pani poseł Glenc, wszystkim parlamentarzystom, bo wielokrotnie spotykaliśmy się, czy to z panem ministrem Weberem, czy z panem ministrem Adamczykiem, rozmawiając o tej bardzo ważnej inwestycji.
Rozwój gospodarczy w naszym powiecie jest możliwy między innymi dzięki wsparciu finansowemu z programów rządowych.
Dzisiaj mamy piękną informację o obwodnicy Raciborza Północno-Zachodniej, ale też rząd przyznał gigantyczne dofinansowanie, dzisiaj siedemdziesiąt milionów, ale gigantyczne dofinansowanie, blisko trzysta milionów na nowy most, most w, między gminą Nędza a gminą Rudnik. Kluczowy też dla nas, dla tego ruchu, który tam się odbywa.
Województwo ma przygotowane na czerwonym dywanie wręcz, może podjąć działania, wystarczy ogłosić przetarg. Był apel już blisko dwa tygodnie temu, czekamy cały czas na reakcję marszałka województwa.
Samorządy, dbając o rozwój infrastruktury w regionie, mogą korzystać z wielu programów rządowych.
My w ramach naszych programów inwestycyjnych, czy to program budowy dróg krajowych, czy to program budowy stu obwodnic, czy to program wzmacniania sieci dróg krajowych tych już istniejących, czyli przebudowy starodroża, staramy wykorzystywać się te informacje i po prostu te najpilniejsze z punktu widzenia i bezpieczeństwa w ruchu drogowym, i rozwoju gospodarczego.
Inwestycje powiatu raciborskiego od lat są realizowane dzięki funduszom rządowym.
Nasze programy, czy to program inwestycji strategicznych Polski Ład, czy to Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, który jest dla gmin i powiatów takim rewolucyjnym podejściem, jeżeli chodzi o możliwości pozyskania środków finansowych na inwestycje drogowe. Między dwa tysiące dziewiętnastym a dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem powiat raciborski z tego funduszu uzyskał trzydzieści trzy miliony złotych, a gminy z powiatu raciborskiego dwadzieścia milionów złotych. Także są to naprawdę solidne środki finansowe.
Opracowanie dokumentacji projektowej dla obwodnicy Raciborza potrwa do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Natomiast budowa powinna zakończyć się do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Szacowana wartość realizacji czterokilometrowego odcinka to sto dwadzieścia milionów złotych. Realizacja inwestycji będzie możliwa dzięki dotacji z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, wsparciu finansowemu Województwa Śląskiego oraz Powiatu Raciborskiego i Ekookien. Droga zwana przez